Dzień dobry, witam serdecznie, Aleksander, kłaniam się Wam nisko. Może ten odcinek Was zaskoczy, może też nie, ale będzie inny. Będzie inny i Wy możecie czynnie wziąć w tym moim pomyśle udział. Dzisiaj są moje urodziny. czterdzieste ósme urodziny. I wiecie co? Przeglądając Facebooka, e, dostałem taką informację, że możesz zrobić coś dobrego, zbliżają się Twoje urodziny, możesz wybrać jakąś fundację, na którą chciałbyś tam, żeby ludzie zbierali pieniądze i tak dalej, i tak dalej. Fajnie, świetnie, super. Ale ja chciałbym zrobić coś więcej. Stwierdziłem, kurczę, fajna rzecz, swoje własne urodziny, może akurat znajdziesz kilka osób, które chciałyby komuś pomóc. I wiecie co? Stwierdziłem, że zrobię to po swojemu. Dlatego mam do Was jedno pytanie. Czy chcielibyście mi dać prezent, a jednocześnie pomóc komuś, kogo zupełnie nie znacie? I tak sobie wyszukałem właśnie, słuchajcie, jest takie małżeństwo, ona policjantka, on żołnierz i mają syna Kubusia. Kubuś niestety jest zamknięty w sidłach autyzmu. Rodzice już od lat walczą o jego spokojne dzieciństwo i to właśnie im, właśnie dlatego im chciałbym pomóc, zwłaszcza że już co nieco poznałem panią Agnieszkę i wiem, że to jest świetna kobieta, jej mąż jest równym facetem, żołnierzem Wojska Polskiego, jak wspomniałem. Pozwólcie, że przedstawię wam małego Kubusia. Moi drodzy, chciałbym, żebyście pomogli mi pomóc oto właśnie temu pięknemu chłopczykowi. Poznajcie się, to jest Kuba. Kuba, lat siedem. Moi drodzy, Kuba jest najcenniejszym skarbem swoich rodziców. Przecież my wszyscy rodzice, my wszyscy ludzie, którzy <laughs> mają dzieci, wiedzą, że dla nich zrobimy wszystko. Rodzice chcą, żeby dorastał beztrosko i szczęśliwie, no ale no niestety scenariusz dla tego chłopaka wydaje się inny. Życie napisało inny scenariusz. Lekarze zdiagnozowali u niego spektrum autyzmu. Choć jest dużym chłopakiem, nie mówi, a słowa, dźwięki raczej, które wydaje, no nie służą komunikacji. Na domiar złego Kuba nie radzi sobie z kontrolowaniem emocji. Bawi się sam. Często bawi się sam, często sprawia wrażenie przebodźcowanego. Raz uwalnia się gniew i płacz i potem bardzo ciężko go uspokoić. Wiecie, Ludzie, którzy mają takie dzieci, kochają ją je najmocniej na świecie i oni doskonale wiedzą, jak ciężko jest wychować właśnie takie dziecko. Tutaj rodzice walczą, żeby Kuba w przyszłości, bo dorasta bardzo szybko, czas bardzo szybko leci, żeby Kuba był, był samodzielny i ze wszystkim sobie radził bez trudu. No tak, rodzice jeżdżą na prywatne terapie. To jest wszystko bardzo, bardzo, ale to bardzo kosztowne, mocno obciąża budżet rodzinny. Dlatego moja prośba dla Was, kochani, do Was. Pomóżmy tej rodzinie. Jak wspomniałem, jest to para mundurowych, świetnych ludzi. Walczą o tego swojego dzieciaka. To jest, wiecie, to jest dla niego bezpieczna przyszłość i rodzice staną na głowie, żeby to wszystko poszło tak jak trzeba, żeby chłopak w przyszłości radził sobie bez większych problemów. No to jak? Pomożecie? Wiem, że może to jest taka nietypowa prośba, ale skoro Facebook i inne portale społecznościowe dają taką możliwość, żeby można było wpłacać na jakieś fundacje, to dlaczego nie pójść właśnie w tym kierunku? Więc jeżeli chcielibyście mi zrobić prezent na dzisiejszą rodzinę, to największym prezentem dla mnie od Was będzie, jeżeli wpłacicie choć symboliczną złotówkę właśnie na bezpieczną przyszłość małego Kubusia. Ja Wam będę za to bardzo, bardzo wdzięczny. I równocześnie taka deklaracja z mojej strony, z mojej strony, że powiedzmy przez najbliższy tydzień czasu, jeżeli ktoś zechce gdzieś po drodze wpłacić mi na Buy Coffee jakiś datek, to ja ten datek przekażę na małego Kubusia, bo warto, warto. Bardzo bym Was o to prosił. Będzie mi niezmiernie miło, jak mówiłem, szczególnie, że jest to para mundurowych, których już co nieco znam i wiem, jak bardzo kochają swoje dziecko, ile potrafią dla niego zrobić, a przede wszystkim jakimi są ludźmi. Tak więc to tyle, nie będę się więcej rozgadywał. Link do zbiórki znajdziecie w komentarzu, a ja rodzicom mundurowym życzę wszystkiego dobrego. Jesteście fajnymi ludźmi, fajnie, że jesteście i Agnieszka, wiem, że i ty od czasu do czasu wspierałaś moją skromną działalność, za co ci również serdecznie dziękuję. Trzymajcie i do słyszenia i kochani, symboliczna złotóweczka, link w, kolenta- w, w komentarzach dla małego Kubusia. Będzie mi bardzo miło. Najlepszy prezent, jaki mi kiedykolwiek byście zrobili. Pozdrawiam serdecznie, kłaniam się nisko, cześć.